Cześć moi kochani, witam Was na kolejnym odcinku u mnie na kanale. Zanim przejdziemy do dzisiejszych tematów, tak pokrótce o Clash Heroes oraz być może nowym kierunku gier Supercella, może nowej produkcji, chociaż za chwilę o tym wszystkim powiem. Dziękuję Wam serdecznie, że jest Was tak wielu jeszcze tutaj ze mną i wierzy w ten mój tutaj powrót na YouTube'a, że mogę wrócić jeszcze. Dziękuję za ostatnie łapeczki pod ostatnim filmem, bo było naprawdę nawet dużo jak na takie powroty, które wracam powoli do nagrywania. Dziękuję za Waszą aktywność w komentarzach, za oglądanie, za wszystko. TikTok też troszeczkę zaczyna odżywać, więc się bardzo cieszę, że macie tą nadzieję, że to, co ja też będę chciał właśnie robić w moim powrocie, może się udać. Niebawem sobie też wybiorę paru z Was, takich aktywnych, bo którzy tam przy mnie pomagają mi, coś piszą. To wybiorę sobie do takiego teamu, który będzie ze mną na Discordzie rozmawiał, będą podrzucali może tematy, będziemy coś dyskutować i zobaczymy, może coś fajnego się urodzi z tego tematu, bo to jest największą bolączką moją, że nigdy nie miałem takiego teamu, takiego mocnego. Będziemy coś próbować robić. No dobra. Ale mój kanał zawsze też słynął właśnie z informacji newsowych, różnych przecieków i takich pierdół, zanim dostałem współpracę z Supercellem. Teraz tych przecieków, wiadomo, nie mogę za bardzo robić, ale mogę nadal robić takie odcinki newsowe oraz moje domysły, przemyślenia, dyskusje, więc na początek lecimy z Clash Heroes. Ci, co nie wiedzą, co to jest Clash Heroes, jest to jedna z trzech produkcji, którą Supercell zapowiedział, że się pojawią. Clash Quest i Clash Mini już są grywalne, a o Clash Heroes zrobiło się ostatnio bardzo cicho. Ostatnie nawet chyba posty Clash Heroes są z lutego, a nawet z listopada bym powiedział, więc od tego czasu z poprzedniego roku jest cicho o Clash Heroes. Była tam, nie pamiętam dokładnie kiedy była beta zamknięta, można było się zapisywać i ludzie dostali dostęp do pierwszej takiej bety, żeby pograć, swoje wnioski napisać i tym podobne, ale wielu oczywiście zlikowało to wszystko, zaczęli udostępniać filmy na YouTubie. Widziałem, że te filmy też szybko znikały, były blokowane z rozgrywki. Tam co się udało zobaczyć, to fajnie ta rozgrywka wygląda. Zresztą możecie sobie zobaczyć, tutaj wam też tak puszczę, to jest taki, można powiedzieć, slasher, coś w takiej świecie właśnie Clasha. Jak widzicie, barbarzyńca jest, Goblin Giant, więc będzie co tutaj robić. No i zrobiło się cicho tym Clash Heroes, o tak w ogóle w 3D będzie to też wyglądało. I ja też jakieś 2-3 miesiące temu na oficjalnej tam naszej grupie Supercella napisałem pytanie, co z tym Clash Heroes. No i tam dostałem tam troszeczkę taką, można powiedzieć, wymieniającą odpowiedź, po prostu cisza. Więc czy oni zaprzestali tą produkcję? Myślę, że nie. Troszeczkę chyba przestraszyli się tych leaków i pracują teraz nad tą grą mocno. W ogóle to, że jest teraz cisza, też i Clash Heroes będzie troszeczkę też powiązane z kolejnym newsem, który zaraz będziemy opowiadać.
bo widać, że Supercell może iść w tego typu gry. Więc Clash Heroes na pewno według mnie jest produkowane, nie było żadnej informacji oficjalnej, że zaprzestali, więc na razie to studio chyba w Szanghaju to robi, więc musimy po prostu czekać na to Clash Heroes. Myślę, że jak już będzie kolejna wersja dostępna do pogrania, taka ulepszona, poprawiona, to na pewno z pompą rozpoczną akcję promocyjną, wrócą do tych wszystkich postów. Myślę, że pod koniec roku może się będziemy mogli spodziewać jakichś pierwszych wiadomości. To jest oczywiście moje wszystko przypuszczenie, nie mam jeszcze oficjalnych informacji, które mógłbym Wam przekazać, ale myślę, że Clash Heroes jest pracowane i ta gra naprawdę wygląda super. Zresztą no, mam nadzieję, że będzie. Dobra, przechodzimy do kolejnego takiego newsa, bo tutaj Supercell ostatnio pochwalił się nam właśnie takim produkcją Rust Punk Rascals. Tutaj jest taki program Level Up dla studentów i przez ostatnie 6 miesięcy ten zespół pracował nad technicznym demem. Jest to taka grywalna gra, ale takie techniczne demo, które można pokazać jako takie swoje CV. I ten team studentów uczył się tam przy Supercellu, przy tym pisać gry mobilne i zdobywał doświadczenie. I oni pochwalili się takim grywalnym demem i według mnie to coś może znaczyć, że Supercell będzie mógł iść, w ogóle link wam dam w opisie, będzie mógł iść w tego typu gry, właśnie takie slashery, takie poruszanie się po mapie, zabijanie. Za chwilkę wam pokażę, jak to tutaj mniej więcej wygląda. I to właśnie ten jest Rust Punk Rascal. Zobaczcie, to jest troszeczkę to przypomina, można powiedzieć, Clash Heroes. Też tam chodzimy i walczymy z jakimiś potworami, bossami. I to jest takie demo techniczne, które pokazuje możliwości tych studentów, możliwości tego, co oni będą potrafili robić z grami. No i przy okazji uczyli się właśnie pod okiem Supercella tworzyć, uczyć i pisać te gry mobilne. Więc myślę, że to demo, jeżeli zostało dobrze odebrane, podejrzewam, że to też jest taki, może rzucimy w sieć, pokażemy, zobaczymy, jak to ludzie odbiorą. Jeżeli ludzie to odbiorą pozytywnie, to może w przyszłości ta gra pojawi się oficjalnie, bo no, wygląda dosyć fajnie, zabawnie, tak cukierkowo, kolorowo, ale może się z tego coś urodzi. No, myślę, że takie techniczne dema nie tylko służą po to, żeby pokazać, jak to może zespół pisać gry, ale też, no, jeżeli będzie dobrze odebrany, to może się pojawi w grze. Ale też tutaj właśnie oni napisali, że doceniamy ekscytację, ale zrozum, że to nie jest zapowiedź nowej gry, ani nie jest to gra, tak jak wam mówiłem, nie? Więc no, zobaczymy. Może ci studenci wydadzą taką grę. Zobaczymy, czy pod okiem Supercella, czy oddzielnie, ale myślę, że Supercell zaczyna myśleć o tego typu grach, więc zobaczymy. Clash Heroes będzie taką pierwszą, bo też duży hype się złapał na tego Clash Heroes. No i tutaj oni przez ostatnie 6 miesięcy pracowali nad tą grą, taką techniczną, więc nie wiem. Ja myślę, że ta gra może finalnie wyjść, ale to jest tylko moje zdanie. Napiszcie mi w komentarzach, co wy myślicie. I ja będę szukał kolejnych fajnych newsików. Tak jak mówiłem, postaram się ożywić ten kanał na tyle, ile będę mógł. Trzeci film, trzeci dzień pod rząd to chyba jest coś nie tak, jak ostatnio było, więc komentarz, zostawcie łapeczkę i pamiętajcie o kodziku pOwP w grach Supercella. To mi naprawdę też pomoże w powrocie, żeby tutaj zacząć organizować znowu jakieś eventy, zabawy, rozgrywki. Dobra, na razie się trzymajcie, ja idę spać, bo teraz w weekend pracuję nocki, więc pewnie dopiero do poniedziałku, w poniedziałek się zobaczymy. Więc trzymajcie się, cześć.